Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ponownie z fanmailem. Bardzo, ale to bardzo lubicie oglądać te filmy, dlatego przychodzę do Was z kolejnym. Dzisiaj będzie trochę paczek i trochę przesyłek. Oczywiście wszystkich przesyłek i paczek nie wezmę na jeden odcinek, bo on by trwał dwie godziny, naprawdę, więc wolę robić krótsze odcinki, a więcej. I też chcę po prostu poświęcić czasu na jedną przesyłkę, a nie po prostu śpieszyć się, żeby na jednym odcinku zdążyć otworzyć wszystkie przesyłki. Jeżeli wasza przesyłka lub paczka nie pojawi się akurat na tym odcinku, to nie martwcie się, pojawi się w kolejnym, bo ja po, oczywiście wszystkie te paczki dostaję, jeszcze kilka si- siedzi. Czeka w moim pokoju, e, więc tutaj wybrałam kilka i w następnym filmiku kilka, więc no, długi wstęp, ale musi być. E, oczywiście adres skrytki pocztowej w opisie każdego filmiku, jeżeli chcecie mi coś wysłać, żeby było na kanale, no to zapraszam. Zacznijmy od takiej małej przesyłki. Tutaj pisze Mela Modela, fan mail e, od Julii z Zielonej Góry. Góry. I tutaj niestety coś się rozerwało, no ale trudno. Jeżeli coś się wysypało, no to niestety już na poczcie. Mam dzisiaj nożyczki. Ojeju, żebym ja nic nie odcięła, bo tutaj jest em, jakieś kartki. Ale nie, nic nie ma. Jak ja to otworzyłam, to myślałam, że to są pieniądze. Ja nie mogę, a to są pieniądze. Tutaj mamy pieniądze, oczywiście nieprawdziwe. dwudziestego styczeń. Nie wiem, co znaczy, ale yy, tutaj jakieś karteczki, tutaj jakieś rzeczy. Zaraz wszystko yy, zobaczymy. O, pieniądze się sypią. Mamy tutaj grubszą matematykę, trzydzieści, trzydzieści dwa grosze i cent, dwa centy. No przyda się, przyda się, przyda. Tutaj co my mamy? O, jaki ładny rysunek. Zobaczcie, nie wiem, czy zobaczycie, ale tu jest takie oko i usta. I jest podpis J i serduszko. Tutaj dla Julii. Nie wiem, co to jest, ale jej przekażę. Tutaj mam y, kolczyki. O, takie serduszka. Mamy tutaj też do okularów dla Juliki, dla Julii i dla mnie. Jula też nosi okulary, a nie, nie za często. Ja też noszę, więc to są takie chusteczki namoczone takim e, sprayem i je się czyści okulary nimi. E, tutaj mamy dla Julki maseczki, tutaj mamy dla Julki maseczki, tutaj też pewnie jej przekażę, bo to wszystko dla niej, bo ja takich maseczek nie używam. Tutaj też od Julki dostałam list, więc przeczytam po odcinku. E, dziękuję Ci jeszcze raz, Julka, za przesyłkę. Wszystko przekażę Julce.
E, I jeszcze raz dziękuję. Mam ochotę na coś większego i wziąłam taką przesyłkę kolorową od Zuzi. Zaraz zobaczymy, co tu Zuzia zapakowała. Zobaczcie, ile rzeczy. Dlatego tu wszystko teraz wysypię. O, jeszcze dziesięć groszy. <laughs> Paczka jest z gazet i z brokatu. Najpierw zobaczę list. Dla najlepszej youtuberki. No dobrze, no to ja list przeczytam po odcinku, ponieważ no listy są prywatne zawsze i Zuzia ogląda mnie od prawie dwunastu miesięcy. No czyli prawie rok. Dobra, czyli mamy o numerkach iść. Jeszcze tutaj mamy... Mm, a, tutaj mamy wszystko napisane co do czego, czyli jedynka, coś słodkiego. Tutaj mamy jedynkę, coś słodkiego. E, zgaduję, że to będzie galaretka albo kisiel. O, jestem cała w brokacie już, ale trudno, poświęcę się. E, co to jest? Budyń! O, myślałam, że to kisiel albo galaretka. Z cukrem trzcinowym. O, to taki zdrowszy. I tutaj coś jest. Tak słodki jak ty, specjalnie czekoladowy. O, jakie to kochane. Dalej dwójka, coś ozdobnego. Mm, dwójka. To jest... Mm, tutaj coś ozdobnego. Wow, jak to wszystko ślicznie zapakowane. Tutaj Mela Modela. Takie detale, ale naprawdę ja lubię takie dopracowane rzeczy. W dwójce była taka bransoletka z sówką. Dalej trójka na cukierka. Co tu może być na cukierka? Totalnie nie wiem. Ojej, tu wszystko się sypie brokat. Ale trudno. Poświęcam się. Ja to mówię chyba już drugi raz. A, do cukierka, do cukierka, czyli wypełnienie. Aha, czyli ja mam to zjeść. Nie, ale... Fajny żart. Czwórka na wieczory. Teraz zobaczymy. O, zobaczcie, i tutaj była świeczka. Śmieszna, takie serduszko. Dalej piątka na smutek. Będę smutna, to... O, cukierki na smutek. To nieźle, będę miała cukierki. Cukierki na smutek. E, I teraz e, już to wszystkie koperty i to wysyp to na siebie. O, znowu. Kocham Was za to, że ciągle muszę sprzątać. Chyba chcecie... Nie, nie. Jesteś odważna, bardzo... Brawo ty. Właśnie nie za bardzo, bo ja się tego boję, bo będę musiała cały dzień sprzątać. Nie róbcie więcej tego, ale proszę. Dobra, poświęcam się jak zawsze.
Nie skomentuję tego. Mela Modela dwa pięć, Snapchat. O, zapraszam na mojego Snapchata. Mela Modela dwa pięć, serdecznie zapraszam. I teraz za co Cię lubię? Zobaczymy, za co mnie Zuzia lubi. Wylosuję jedną karteczkę. O. Za szczerość. O, y, więcej przeczytam po odcinku. Ale bardzo dziękuję, bo jest naprawdę pomysłowe. Dalej taka koperta od też Zuzi. Dużo Zuzi. O, czekolada mleczna z Wedla. Dalej będę losować tak. List. List oczywiście yy, po odcinku tutaj nie czytaj na filmie. Dobrze, tutaj jest siatka. Jakieś siatki. Może dla zabezpieczenia? Wysyp to na siebie. No nie, nie, ja, ja już po prostu nie wnikam. Jak jest już bałagan, to będzie znowu. Nie. Gumeczkami, lumbenc. Naprawdę, wasze pomysły sięgają wszystkie. Ale ja was za to właśnie kocham. Bransoletka, lumbenc, lumbenc. O, ja też już jestem cała roześmiana. Tutaj mamy herbatę lawendową. O, nigdy nie piłam. Ja bardzo lubię w ogóle herbaty. Tutaj mamy taki tea light, jakiś cynamonowy. Tutaj znowu bransoletka. Taka mała...
Nutella.
Trudno. Mała Nutella. Później podniosę po odcinku. O, druga herbata. Super owoc, czarna porzeczka, agres, wiśnia. Też nie piłam, bo ja bardzo lubię herbaty. O, tutaj znowu ta agres i taka rozgrzewająca. Znowu bransoletka Lumbenc, znowu bransoletka Lumbenc, znowu bransoletka Lumbenc. I dużo tea lightów. O, przydadzą się do wosków, do palenia. Dziękuję Ci, Zuzia, za przesyłkę. Dalej taka koperta. O, jak ładnie. Naprawdę, bardzo ładne. I takie kolory, które ja lubię, czyli mięta, róż, naprawdę. O, i tutaj mamy dwa grosze. Jeden podaruję Julce, a drugi będzie dla mnie. No. E, tutaj e, podpisz się e, Julka, proszę. Dobrze, podpiszemy się tutaj, wysłałaś kopertę, znaczek. Dobrze, no to odeślemy na pewno. E, tutaj co my mamy? Fanart chyba. Ja bardzo lubię fanart. O, Mela Modela, troskliwa, pomocna, dobra, zdolna, piękna. Wow. Zobaczcie. O, śliczne. I list y, od kogo jest? Od Bianki z pieskiem. O, jak słodko. Bianka ma dziesięć lat i jest moją wielką fanką. Bardzo mi miło. Y, I tutaj coś y, dla Ciebie i Julki z Tajla- Tajlandii chyba. Nie mogę rozczytać, ale chyba tak. Czy my co to?
I tutaj były takie dwa cukierki z Tajlandii. Dziękuję Ci, Bianka, za przesyłkę. I ostatnia taka przesyłka już w tym odcinku, bo będą jeszcze paczki, jest od Anastazji. O, subskrybuj Mele Modela i tutaj są moje filmiki. Co tu jeszcze mamy? O, yy, dla Amelki i to będą dla Julki maseczki, bo ja nie używam, więc to bardziej dla Julki. E, I znowu maseczki. O, ile maseczek. Jula bardzo lubi maseczki, więc to dla niej będzie coś dobrego. Tutaj mamy jakąś herbatkę. Tutaj mamy jakieś takie mm, listy. Tutaj y, mamy zdjęcie. Odeślesz mi y, od autograf. Dobrze, odeślę. Y, I tutaj mamy też jakieś karteczki, dużo karteczek. O, tutaj z Q and A, subskrybuj Mele Modele, o, jak super. I tutaj oczywiście fanart, Mela Modela, dla Amelki, o, dziękuję bardzo. Dużo karteczek, zaraz już wszystko czytam, bo naprawdę ich jest dużo. Tutaj właśnie te karteczki. Jesteś na youtuberką, o. Pytania kot czy pies? No to nie umiem wybrać. Frugo czy Tymbark? Chyba Tymbark. Ym, siostra czy kuzynka? Chyba siostra. Ym, tutaj nie mogę rozczytać. Siostra czy brat? To, to mam siostrę, więc nie wiem, jak mieć brata. Yy, I tutaj znowu nie mogę rozczytać, ale dziękuję Ci za pytania. Nie, nie przestawaj nagrywać. O. Oczywiście list od Anastazji przeczytam po odcinku. Jeszcze raz Ci dziękuję i buziaki. Ta przesyłka jest bardzo ciężka i podoba mi się jej papier, bo jest z myszką Miki, a ja myszkę Miki bardzo lubię i kolory też są w moim guście. A przesyłka jest od Natalii. Mam tutaj takie pudełko, które samo z siebie może być już prezentem. I otwieramy. O, wszystko jest ładnie popakowane. Zobaczcie, wszystko estetycznie zrobione. No i ładnie pachnie. Zaraz zobaczymy, yy, może list. Natalia. Natalia ma dwanaście lat. O, i narysowała Pushina. Zobaczcie, jaki piękny. Ja bardzo lubię Pushina i jednorożca. To jest Pushin jednorożec, czyli dwie rzeczy, które ja bardzo lubię. List przeczytam po odcinku oczywiście. Yy, I tutaj coś słodkiego.
I jeszcze chcę powiedzieć taką ważną rzecz. Jeżeli chcecie otrzymać ode mnie list zwrotny, musicie mm, przysłać mi e, znaczek, bo inaczej ja Wam nie mogę odesłać. I w coś słodkiego jest czekotubka karmelowa. O, czekotubka. Dalej dwójka. Pachnące. To będą tea lighty. Pachnące. Ale ładnie pachną pomarańczą. Dalej trójka. Coś do włosów. Jakie ładne gumki. Zobaczcie, jakie piękne. A dla Julki. No to ja może jej zostawię, niech ona się nacieszy otwieraniem. Dalej piątka. Coś do kąpieli. Uuu. Może bomby jakieś, czy żel jakiś? Wow. Wow, żel z Isany, perełki oleju. Zobaczymy, jak pachnie. Nie skomentuję tego. Naprawdę e, bardzo ładnie pachnie. I ostatnie, coś do Twojego pokoju. Jakaś ozdoba. Wow, jakie to jest piękne, naprawdę. Zobaczcie, home. Zobaczcie. Takie serduszko. Bardzo ładne. Bardzo dziękuję Ci, Natalia, za przesyłkę. Naprawdę w stu procentach trafiłaś w mój gust i jeszcze raz buziaki. Naprawdę w tym odcinku będą same Zuzie, bo kolejna przesyłka jest znowu od Zuzi. Ja nie wiem, co się dzieje. Chyba moje same widzki to są Zuzie. Napiszcie, jeżeli macie na imię Zuzia, no to piszcie w komentarzu. Mam tutaj takie pudełko z napisem Snap Mela Modela dwa pięć. Zapraszam. E, I odeślesz autograf, please. Dobrze, jeżeli będzie znaczek, no to odeślę. E, Mela Modela. O, jak ślicznie. I otwieramy. Otworzyłam, to jest jedynka. Nie czytaj na odcinku. E, dobrze, nie będę czytać. E, dalej jest dwójka. O, tak może na bok. O, herbata. Herbata to jest e, peach mango. E, ja tą herbatę mam w domu. Dalej trójka. Wow, jakie ładne koperty w ogóle ktoś zrobił. Coś na choinkę. O, za rok będzie na choinkę takie serduszko. Czwórka. Pierniczki. Pierniczki tu są, zobaczcie, tu są pierniczki. Ktoś robił pierniczki. O, miło. I piątka. O, chyba się trochę uszkodziło. I znowu coś jest takiego, że jakby jest w tea lightie, ale zobaczcie, to jest taka bombka. Ale nie, to się nie uszkodziło, chociaż może troszkę. I to jest taki tea light. Bardzo dziękuję Ci, Zuzia, za przesyłkę. I ostatnia już paczka w tym odcinku i przesyłka jest od Michaliny. Au, dostałam żelazko, zobaczcie. Nie no, żartuję, pewnie tu nie ma żelazka. No ale jest opakowanie. Zgubiłam nożyczki. Są.
O, grosze na szczęście. Jest tu pięć groszy. E, tutaj jakieś wzorki ładne. List od Michaliny. I tutaj jest ponumerowane wszystko. Dobra, no to jedynka. Abyś się czuła jak królewna YouTube'a. O, no tak, ja to muszę założyć. Będę królewną YouTube'a. A, to gra. Gra czy nie gra? Trudno. Nie widać, ale trudno. Mam jakąś tam koronę YouTube'a. Dalej coś, co ładnie pachnie i jest do kąpieli. Dwójka. Dziewiątka, trójka, dwójka. To jest y, kula. Tak, zgadłam. Bardzo ładna kula. Zdjęłam już tą koronę, ale naprawdę mi się podoba i jest to świetny pomysł. Co? I teraz trójka, coś dobrego i słodkiego. Jest tu, są tutaj kinderki i czekolada. Cztery na suche usta. O, coś dla mnie. Uwielbiam balsamy do ust. Balsamy woski. O, ja już to dostałam, ale dziękuję. Na pewno Julce dam, bo ja już taki mam. W, na, w tamtym odcinku był, bo dostałam od Wicki. Ale dziękuję, coca-colowy taki balsam. Piątka teraz. I tutaj jest, są takie koraliki. I co to jest? Orbez. Nie wiem, co to jest. Napiszcie mi na dole koniecznie, co to jest, bo jeżeli to jest coś do robienia, no to chętnie zrobię, ale napiszcie, koniecznie napiszcie mi, jeżeli wiecie. Szóstka, nasza ulubiona, może tobie też pos- posmakuje. Zobaczymy. Szóstka, o. Jej, herbata, truskawka i agres. Uwielbiam herbaty. Bardzo dziękuję. Siódemka, coś do kominka. Jeżeli to będzie wosk, to, to, no to, to już będzie bez komentarza. Ale nie, to będą tea lighty, ale też fajnie. Jaki zapach, blackberry. Ojeju, dziękuję, bardzo ładnie pachną. Bonus dla Ciebie. Ósemka. Teraz zobaczymy. O nie, to były herbatniki, a ja to rozdarłam, niestety, przepraszam. I teraz Yankee Candle, Mela Modela, Facebook, Bath and Body Works. Bardzo fajny fanart, bardzo mi się podoba. E, wysyp zawartość na głowę. Dobrze, już i tak będzie brudno. Dziękuję. O nie! To był brokat!
O, dobra. Zdjęcie tutaj. O, zdjęcie do podpisu moje i Julki. Tutaj mam list i tutaj nawet jest snapuś. List przeczytam oczywiście po odcinku. I naprawdę dziękuję Wam za przesyłkę. Buziaki, naprawdę wpadłyście w stu procentach w mój gust i jeszcze raz dziękuję. I jeszcze zapomniałam, że lubię, y, lubimy Cię za. I tutaj wylosuję jedną, jak zawsze. Wszystko pięknie zapakowane, naprawdę ja to sobie cenię. Jest to za Twoją troskę. O, bardzo dziękuję. Jeszcze raz dziękuję za całą przesyłkę. To by było na tyle z tego filmiku. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj kciuka do góry, skomentuj, subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!